I dojechali w końcu na giełdę po długim przestoju. Chyba na wiosnę byłem ostatni raz. A dzisiaj ostatnia giełda w roku. Czy coś się będzie działo? Zobaczymy. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na tej giełdzie. Na razie ludzi nie widać za dużo. Pogoda taka sobie i w sumie ostatnia niedziela przed Nowym Rokiem. Może jeszcze niektórzy nie wyczeźwieli za dobrze po świętach. <laughs> A coś tam chyba rupieci dzisiaj jest. Czy idziemy na tę rupieciarnię najpierw tam zerknąć?
To można tędy środkiem przejść.
W sumie. A dobra, bo my odtąd weszliśmy nawet zagubiony w czasie i przestrzeni.
No, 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 to ja
Do szaszłyków kolejki są już standardowo. O pierunie, kolejka no, także cześć na obchód.
O, to chyba trzeba rundę pierwsze zrobić.
<laughs> Mówisz, że już masz wyliczony czas.
No, gdzieś tak mniej więcej, no czterdzieści, nawet do godziny, bym powiedział.
Kurwa. Dobra, to zadzwonię, może jednak obchód. Najpierw zobaczymy, co jest. O, Robert, radio i w, tra- w trasę.
O, bumbo.
<laughs> Fajne.
No, ale takie, tak, takie mi się nie podobają. Znaczy się kiedyś może sobie kupię z jedno, może dwa. Ale bardziej,
Bardziej w jakieś wieże.
bardziej te, te takie albo Unitra, albo te takie składanki.
No, no. No jednak na placu za dużo nie ma. Parę, parę tylko stoisk. Imprezę można kręcić.
Ja chyba miałem taki wzmacniacz jak tam jest, na górze nad tym magnetofonem. Ale nie jestem pewien, bo to lata temu.
A, tam!
No, taki miałem chyba.
O.
Czego? Fiata Poloneza?
Jakiś Fiat Polonez, no tak wygląda. Pucha do filtra.
Mam parę rzeczy do kupienia, ale nie chcę mi się grzebać.
Co, co potrzebujesz?
Na wiosnę se przyjadę, a potrzebuję trochę śrubokrętów.
Aha. Składak, stówę. Stawka do celny.
Celne, tu mam też wiertarka celna.
No. Widzę właśnie zas- komplet.
Nie, to nie jest to, to było do małych.
<laughs> Znaczy, aha, nie, bo to nie, nie do tej, do tej innej, no, no, no.
Nie, to jest do małych.
No tak.
Takie pistoletowy, ja mam tak.
Tam jeszcze coś na przyczepce jest. Jakieś narzędzia.
Tu mamy, o, wiertełka.
Chyba zobaczę.
Wiertło w jakiej cenie? Takie trójki.
Złotówka milimetr. Ósemka osiem złotych, dziesiątka dziesięć.
Ile taki silniczek?
Stówę.
Stuwa. Chodzący?
Tak.
I ten taki.
A to co to jest w ogóle? Do czego to jest ty?
Właśnie patrz.
Szajbką
Znaczy z szajbką to do, można sobie do czegoś założyć, nie?
bezwzględnie. Tylko korek nie
Ale on ma tak, że się gazu dodaje i szajba rusza, czy szajba się kręci cały czas?
Aha. Na sztywno chyba.
kręci się cały czas, bo tu nie ma tego sprzętu.
I właśnie sprzęgło odśrodkowe by trzeba,
Właśnie.
Tu nie ma cały czas.
żeby...
Tu się kręci cały czas.
No, no, no. Gdzieś by go kuźwa za...
Jakiej to produkcji jest w ogóle?
To Mosko Koper. Z czego to było? Nie wie pan.
E, proszę pana, no nie wiem, z Niemiec to kolega przywiózł.
No, no, no.
Jakimś tam Niemiec miał przy czymś, ale zbierał.
No widzę tak, wiesz.
Nie było tej, jak kompresor, deska jakaś, to na czymś to miał, ale kurde blade, nie było miejsca i kolega odkręcił.
Aha.
Cyrkularkę by zrobił z tego do gałęzi na działkę.
Bezwzględnie, bezwzględnie.
No. Właśnie tak patrzę, bo fajnie ma podstawę, że łatwo to zamocować.
No coś takiego fajnego. Tak, łatwo to zamocować i szajbka od razu.
Szajbka jest. Tego zwróciłem uwagę na niego.
No.
Znaczy bardziej chodziło mi o, o tą, tą. I w jakiej cenie?
Osiem dyszek.
Osiem dyszek. Mam butlę z kompresora, gdzie mi siadła się sprężarka. Kiedyś trzeba będzie coś z tego zrobić. Ok. Jest, bije. Z ciągnika pewnie jakiegoś. Skutery. O, poli. To same Chinole chyba. Same Chińczyki. O! Patrz, spalinowe.
Takie odpalanie na piętnaście sekund to to bardziej szkodzi silnikowi niż w ogóle go nie odpalać.
No. To, to fajne rozwiązanie.
No, proszę bardzo.
W jakiej cenie takie te rowery spalinowe?
tysiąc trzysta.
tysiąc trzysta. Chodzące? Chodzące i jeżdżące. <laughs>
No.
No, to jest ciekawie widzę rozwiązane.
No właśnie, to oryginał.
A, pali na, na dyk. Ile to pojedzie? Próbował pan?
Do, do, do trzydziestu. Bo to na ścieżki rowerowe w Holandii.
trzydzieści. No, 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 no.
Ma to są papiery, bo to jest zarejestrowane w Holandii, to jest dowód rejestracyjny na to, jest wszystko.
Aha. Jak to u nas jest z tymi tak oficjalnie?
Nie trzeba tego rejestrować.
Nie, nie trzeba nic.
Chyba nie trzeba, nie?
Nie trzeba nic.
No na nartach w tym roku to nie najeździ chyba za dużo.
Chyba nie. Ciekawe, czy na <coughs> gromadzeniu śnieg, czy nie.
Czy wiesz co? Nie wiem. Szkła.
A pan chce pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, tak? No to dobra, ja przynoszę takie dłuższe, pan to takie dłuższe jest. A to jaka maszyna, to jakie? Sto, ile ma? Trzy ósme. Dobra, ja
A jeszcze świąteczna atmosfera, kolendy lecą.
Tylko samochód zapalić do niego. Samego akumulatora to nie grzeje rewelacyjnie. Dziękuję.
Się grzebać, bo mam takich parę pierdół takich.
O, prawilna farelka.
Wodą ci otwarty, żeby był. Dzisiaj Stachu nie jest
Po szesnastej.
Motorola.
Ale czy dzisiaj będzie, to nie wiem.
A czy będzie dzisiaj, to nie wiem.
Bo coś gadali, że, że w niedzielę nie będzie, ale tego nie wiem pewnie.
Jaki kalkulator? Maszyny do szycia w jakich cenach?
sto dwadzieścia i sto.
Mhm.
To nasze? Licznika?
Nie, nie. Ten Singer, a tu jest jakaś Victoria. Niemieckie, no. Ładne radio.
No tylko, że wiesz, masz płytę w ręce, widzisz jak wygląda, okładki, wszystko, wiesz. Ona więcej razy z nami nie jest. Tu możesz sobie wyciągnąć, zobaczyć sam płyty, wszystko. Ja ile zachodu, żeby zwrócić to wszystko. Chciał pan zrobić zdjęcie aparatem czy aparatowi?
A, aparat aparatowi. I ze mnie trzeci dobry aparat.
Paul McCartney to jest...
W jakiej cenie? W jakiej cenie?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki.
Paul McCartney to jest Beatles przecież.
Widzę, widzę. Dzięki. Rybę ile pan ceni?
Siedem dyszek.
Z, z ukryszonym ryjkiem, jak i u mnie. Mam taką, też mam kruszony.
Mam jeszcze jedną tu w aucie, ale nie się chciał.
No, no, no.
Ryjeczek troszeczkę się. To niestety.
Typowe dla nich. <laughs> No mówię, u mnie to samo. <laughs> Też mam taką. O, jaka fura. Spawana, a druga zbita. <laughs> No. A my dalej jeszcze tu z tyłu na rupieciach. <laughs> Nie ma dużo, ale my dokładnie przeglądamy. <laughs> Jeszcze tam nie doszliśmy do tych łachów, tu z tyłu jeszcze cały czas. Za, za... Znaczy w tej uliczce to e, na końcu tak jakby praktycznie jesteśmy. No to o, widzę się ten, no. <laughs> Okej. <laughs> Bo to jest, oble, on obleciał wszystko, a my, wiesz, tylko my szukamy perełek.
Gdzie mister Screen? Ej, ej. A my ani połowy nie.
<laughs> My szukamy perełek. <laughs> Niepobieżnie. Same tiry.
Ale pewnie na, na lot za, za ponad trzy godziny, około trzy godziny to jeszcze.
Sażem. X dwa.
Ten?
O. <laughs>
Nie miałem M Y, ale X chyba cztery. O, budzik.
To nie właśnie. Kupuj na jesień. Kupuj na jesień, będziesz zdemontował.
No tak, szybko, szybko mnie zwinął.
<laughs> Będziesz zgarnęli od razu.
<laughs> Ja bym nie, na, nie nakręcił się tam za długo chyba raczej.
O, ekspresy do kawy.
No.
Ciekawe ile działają.
No, pewnie działają, bo to wygląda jakieś nówki powystawowe.
To, to, to jest świat. Świat.
W jakiej cenie?
osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt, tak?
A te ekspresy do kawy?
sześćset pięćdziesiąt i dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
To nieużywane, nie? Czy był używany?
Myślę, myślę, że nie.
Wygląda, jakby nie był. No to jakieś powystawówki, tak? Pan ma? Czy...
Za bardzo musimy.
Aha.
Umiesz ciasto porządnie zrobić?
No to coś, coś tam umie. Miałem kiedyś pożyczony od kolegi taki piec fajny, bo szybko, nie? Wrzucisz, masz trzy cztery minuty i gotowa, nie? Bo piekarnika nie rozgrzejesz do tego.
Tak.
Mam ten kamień do piekarnika, nie? Na pełną piekarnik godzinę kamień wygrzewam i, i ten, ale wiesz, to włączysz, to to ci się nagrzeje, nie wiem, tam dwadzieścia minut, tak dobrze i później to wrzucasz trzy minuty i gotowa, nie? trzy cztery minuty tutaj.
Co robimy? Czekamy?
No właśnie nie wiem, już zgłodniałem, jakby nie patrzeć.
No ja też, ja też.
Nie, nie zmieni.
To tak, co, co będzie, to dochodzi, nie?
No.
To chyba trzeba poczekać. Szaszłyk coraz bliżej. A w brzuchu burczy coraz bardziej.
To tak, będziesz siedział, nic nie robił, kasa i tak będzie leciała. No to tak tylko, że nie umierać, no nie? Kilo?
<laughs>
Oby nie.
Co by nie no.
Tydzień by ja. Cześć, cześć.
Tak samo.
No widzisz. O, było.
Cześć.
W końcu się wybrał, w końcu się wybrał.
No długo, na wiosnę ostatnio. Wydarli mnie w końcu, był ostatni rok. <laughs> Giełdę ci chcą zamykać.
Już cię goniłem kiedyś na Miłocińcu.
O, to, to nie widziałem, możliwe.
Yy, Szaszłyczkiem, tak?
Tak.
Co, co z tą giełdą, bo tam coś nie wiadomo dalej.
Początkiem stycznia coś będzie wiadomo. Ile to ma być?
Aha.
sto dwadzieścia pięć złotych.
Czyli, czyli jeszcze dalej niepewność.
Jeszcze nie pewne. Dążą, żeby nie.
No to
Z cebulką?
Bez.
oby, oby nie, bo gdzie my będziemy jeździć? Tak, za trzy dyszki. Cebulki troszkę możesz rzucić. Dobra, dzięki. Gdzieście tu aż zaszli.
Ja zawsze tu na sam koniec przychodzę.
Kurwa, czarny róg. O. Dodatki. O, dawno na szaszłyku nie byłem, także trzeba pojeść. Dobry szaszłyk nie jest zły. Na śniadanie w sam raz. Dobra, pojedzone. Najadłem się, aż ciężko się ruszyć. Także dobre, dobre było. No a dzięki, na razie.
To jest jeden
A co on tam się stanęło?
potężny burdel.
Trudno się nie zgodzić.
Jak nie?
<laughs> Dzień dobry, witam.
O! Chłopcy, Boże!
Chłopcy radorowcy.
No tam figurujemy z kolegą jeszcze na internecie.
<laughs> Jak tam? Tak, <laughs> jeszcze starej giełdzie, nie?
Dobrze, pan takim co panu nie rozmyślał.
<laughs> Jestem, jestem. Dawno nie byłem, właśnie tak wydarli mnie.
Grzybem kiedyś oglądał. Grzybem oglądał takiego, czasem tam pana stronę oglądam.
No, no, no. Coś wiadomo co z tą giełdą, czy dalej to taka niepewność?
No to jest tak, że do marca gdzieś rzekomo, ale to jest tak, yy, ksiądz idzie, od sierpnia idzie na emeryturę, no to może, bo to widać, że one tą pomalutko wygaszają to wszystko, bo tu przegrały osiem do pięciu.
Może jakiś przychylniejszy przyjdzie. Aha. Znaczy właśnie czytałem coś, że było jakieś głosowanie, że, że ludzie są przeciwni, ale mieszkańcy, ale no właśnie, bo to tak, ci co się pobudowali, postawiali te wiaty, to
No ludzie, no to tu se ludzie poszli, no to tu sześćdziesiąt tysięcy tam to. Polsat był tu też, były z Polsatu, coś tak tego.
no, no.
Mówię, ja mówię, o tyle no zostało z wszystkich o tych małych polskich przedsiębiorców, takich handlarzy, a jak oto już nie ma nic. Wszystko wykaszone.
No.
No nie wiem.
No to zobaczymy, co, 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 co ta wiosna, <laughs> bliżej wiosny pewnie.
No mam nadzieję, że to prawdopodobnie tak będzie, to będzie tak będą wygaszać pomału i no bo tu jest
Pomału aż całkiem padnie i tyle, no.
No nic, miejmy nadzieję, że się utrzyma, bo to jeszcze, jeszcze przecież ludzi jest trochę, co przyjeżdżają handlować. Właśnie tu ci, co postawiali te, te gastronomiczne budy, no to kurczę.
Przecież to trochę kasy, trochę kasy kosztowało, no to, no to, to jest to.
Tak, no dzisiaj znowu to przenosić, to wszystko rozbierać, znowu koszty, a gdzie przenieść też nie? Przecież nie ma alternatywy żadnej.
Gdzie? Nie, no to tam coś, różne wersje chodzą, to, to nie ma co słuchać.
No to właśnie o to chodzi. Dobra, nic, lecę. Wszystkiego dobrego.
Zdróweczko, nawzajem wesołego nowego roku.
Wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego. Dobra, tu zagadałem z panem, który tam mnie kojarzy, którym nagrywałem kiedyś jeszcze na starej giełdzie. I chłopaki mi gdzieś uciekli. A, ale ja ich tu znajdę. Ile imadło? Dwie stówy.
No zemrza, no zemrza, no wiesz, jak od czterdziestu do sześćdziesięciu.
W jakich cenach miody? Od czterdziestu do sześćdziesięciu.
To nie było jeszcze tam jakieś...
Dobra, dzięki. Jakie dźwigi porządne.
Tak, oczywiście.
A, działa. <laughs>
Działa.
A, na boki się kręci.
Założyliśmy baterię, żeby pokazać klientom, a nie sprzedamy go, bo wywróciła nam kiedyś dziewczynka i pękł.
Aha, pęknięty.
Ale pokazać możemy.
<laughs> Jaki udźwig. <laughs> O, kostek.
A ludzi.
Troszkę się rozpadł kolega. Z, z żyłami, tętnicami.
Ale mózgu nie ma.
<laughs> Znam też takich, którzy chodzą i też nie mają.
Pół głowy też tak.
Gitarra! Gitarra, kto umie grać na git...
Patrz, Hitachi masz ten
Hitachi, no, dobry sprzęt.
ze wzmacniaczem. Kasecie. Jest to wzmacniacz? Wzmacniacz chyba.
Wzmacniacz są.
Gitara.
Gitarra.
Łańcuchy, nie łańcuchy.
No. Kurde, dobre imadło bym se kupił, ale się cenią. No. Tak, tak coś czuję, no. Jakie imadło, w jakiej cenie? O, na przykład to, co pan tu kręci.
To tutaj to gościu ogląda.
Aha.
No i co inny, tam jest co innego.
Nie, ale tak pytam nawet tę cenę po prostu.
Osiem stóweczek.
Osiem stówek, o. Porządne imadło przynajmniej.
Tu są lepsze. Mocniejsze, tu droższe.
<laughs> A, droższe, no tak.
Tu masz. Tu masz siedem i pół stówki, ładne, piękne madło, duże.
A no.
Tu tysiąca.
No to troszkę trzeba dać za dobre imadło teraz.
Tu kuty, za dobre trzeba zapłacić. Za wszystko, za wszystko.
No niestety, tak to działa, no. Więc rynek się kończy, nic się nie dzieje, wszyscy się składają. My pojedli <laughs> i pewnie będziemy się pomału zawijać. dziesięć sztuk trzydzieści złotych. Trzeba będzie sobie kupić te widełki kiedyś.
Na ognisko.
No, miałem kiedyś, nawet dobre to było, tylko się poginęło. A trzysta osiemdziesiąt, tak średnio bym powiedział. To, to taki bardziej jumbo.
A kurde. I to, i to na nią taki gardło.
Co to?
I to tak jakieś, jak ktoś, no i to w paru miejscach.
A, nie może to A trzysta osiemdziesiąt jeszcze podpisane.
To jeszcze przekłamanie.
Dobra, to kończymy giełdowe wojaże. Podjedzeni niewiele dzisiaj było, ale może jeszcze na wiosnę, bliżej wiosny wrócimy, jak nam tej giełdy nie zamkną, bo jest tutaj duży szum o to, że będą zamykać. Ale z tego, co dowiedziałem się, koło marca będzie wiadomo, co dalej. Także czekamy.